Cześć, moim rozmówcą jest Marcin Bandel. Cześć Marcin.
Witam serdecznie.
Co słychać przede wszystkim, panie Marcinie, bo dawno, dawno na kanale naszego portalu cię nie było.
No kiedyś bywałem częściej, ale no z racji, kurczę, tego, że gdzieś walczę za granicą, nie widzimy się też tyle. Mam swoje treningi, nie mam czasu podróżować po innych galach i gdzieś tam się mijamy. To nie tylko z tobą, to ze wszystkimi.
No to dobrze, już się lepiej <laughs> poczułem teraz. Marcin, kontrakt na ACA. To jest też również kontrakt na jedną walkę, tylko jak to wygląda w twojej sprawie?
ACA chciało z nami kontrakt na 4 walki. My woleliśmy, team, mój menadżer chciał na jedną z możliwością przedłużenia. Trochę to trwało, ale w końcu ACA się z nami tak dogadało. No i zobaczymy. Ja nie chcę być jak gdyby związany jakoś bardzo. A jak wszystko dobrze pójdzie, na razie mi się tu podoba, wszystko się zgadza, także jest dobrze.
Na co musisz najbardziej uważać, jeśli chodzi o twojego przeciwnika? No, zbyt dużo walk do analizowania do tej pory nie miałeś, no ale z tego, co widziałeś, co możesz powiedzieć?
No dokładnie, ciężko jest się nawet przygotować pod niego, bo jego walki są ale tylko grapplerskie.
Też szukałem.
No właśnie, także wiesz jak jest. No co no, grapplersko będę... Pewnie grapplersko się ta walka będzie rozstrzygać. Czuję się tam dobrze. Co na pewno się klei, na pewno jest gdzieś tam ciasny. No ale to tyle. Ciężko jest cokolwiek więcej powiedzieć. Jedyne co to mogę powiedzieć, to co na konferencji, że no nie ma słabych ruskich. Gdzieś zawsze są bitni, zawsze trzeba naprawdę już ubić. Także nie nastawiam się, że to będzie łatwa walka. Tym bardziej zakontraktowany w ACA, jest niepokonany, także to mówi samo za siebie.
Zadowolony jesteś z lokalizacji, że to w Łodzi właśnie ta walka będzie?
Wiesz co, wszyscy tak właśnie mówią, że fajnie, fajnie, ale dochodzi do tego jakaś gdzieś tam presja. Ja jestem przyzwyczajony bić się za granicą na terenach wroga. Fajnie, że wyjdę sobie z domu tak naprawdę przed galą trochę. Ja mieszkam bardzo blisko Atlas Areny, bo to jest obok Atlas Areny. Ta sala, na której będziemy się bić, zresztą fajna, nowa. Fajnie, że znajomi będą, ale żebym jakoś to tak przeżywał, żebym jakoś tam myślał o tym, no to nie, to ci powiem, że nie mogę się bić. W Szwecji biłem się teraz ze Szwedem, w Brazylii się biłem tak samo z jakimś tam z Ameryki Łacińskiej, także biję się tam, gdzie mam się bić, a jakoś nie przywiązuję uwagi do tego, czy będą gwizdać na trybunach, czy będą mnie dopingować. Wiadomo, będzie miło, będzie fajnie przed chłopakami, ze znajomymi, ale to nie jest tak, że jestem jakoś skoncentrowany na tym.
Marcin, w jaki sposób przygotowujesz się do tego starcia? Bo z tego, co widziałem, te walki w MMA mniej więcej przeplatasz turniejami grapplingowymi. Powiedz mi, na czym bardziej się skupiasz w tym momencie? Czy te turnieje są tylko takim wypełnieniem przygotowań? Czy te oddzielne robisz w zasadzie przygotowania pod turnieje grapplerskie? Jak to wygląda?
No właśnie teraz za słabo się przygotowałem, chociaż ogólnie przegrałem wygraną walkę na Mistrzostwach Europy minutę przed końcem, gdzie tylko wystarczyło trzymać po prostu wynik i tak naprawdę chłop, który ze mną wygrał, później wygrał całe Mistrzostwa Europy. A traktuję to jak trening, chociaż przyznaję, że później z tydzień jest tak, że odkupuję to, że to wszystko jednak boli, ale traktuję to jako sparingi, gdzieś tam przygotowanie do walki w MMA. A sam grappling, no jak jakiś super fight czy coś, to fajnie, ale gdzieś tam jestem skupiony bardziej na MMA, na takim przekrojowym przygotowaniu.
Ile walk planowałbyś jeszcze w tym roku stoczyć?
No z racji tego, że mam też inne obowiązki, obozy jakieś prowadzę i tak dalej, więc myślę, że tak mądrze, tak żeby się dobrze przygotować, to by była jeszcze jedna, akurat tak w tym roku wypadły te Mistrzostwa Europy, na których chciałem wystartować, już na Polski nie, bo one były tydzień temu, to za blisko walki. No i jeszcze właśnie cały czas jakieś wyjazdy, seminaria, dlatego chciałbym jeszcze jedną gdzieś wrzesień, październik zrobić, no i tak, żeby na wariata tego nie robić.
Okej, Marcin, dzięki serdecznie za poświęcony czas. Powodzenia w Łodzi. Wszyscy kibicujemy Marcinowi. Dzięki, do zobaczenia.
Dzięki wielkie, piąteczka.